Wykresy funkcji liniowych f od x równa się trzy m x i dodać jeden oraz g od x równe cztery x plus jeden są symetryczne względem osi O Y, gdy i są wyrażenia dla m. Co to znaczy, że są symetryczne względem osi O Y? Przekształcenie przez oś O Y jest następujące. Y równa się f od minus x. Ten wzór mówi nam o przekształceniu względem osi O Y, bo w celu przypomnienia, gdyby chodziło o przekształcenie względem osi O X, to byłoby to, to jest względem osi O X, to jest względem osi O Y, przez punkt zero, zero to byłby wzór f od minus f od minus x. To byłoby względem punktu zero, zero. Oczywiście są jeszcze przekształcenia jako translacja, przesunięcie, ale z tych trzech odbicie w osi Y to jest ten wzór. Czyli funkcja, jeżeli przyjmiemy sobie, że funkcja g od x jest obrazem funkcji f, to funkcja g od x to jest nic innego jak f od minus x. No to tak, g od x przepisuję cztery x i plus jeden. Natomiast f od minus x oznacza to, że w miejsce x w tym wzorze funkcji f wstawię minus x. trzy razy m i razy minus x. I jeszcze plus jeden. Przekształcimy, żeby wyliczyć m. Jedynki nam się redukują. I tu mamy tak. cztery x równa się minus trzy m x. Jeżeli te wielkości mają być sobie równe, oznacza to, że ten współczynnik ma być równy temu współczynnikowi przy x. Zapiszę może w odwrotnej kolejności minus trzy m x, y, minus trzy m, już bez x, minus trzy m jako ten współczynnik ma być równy czwórce. Jeżeli podzielę przez minus trzy, to m wyniesie minus cztery trzecie. Czy wyłączać całości? Nie, gdyż tutaj są dwie odpowiedzi w ułamku niewłaściwym. Minus cztery trzecie jest dokładnie odpowiedzią A w tym zadaniu.